Witam wszystkich na kanale mareczekpl. Dzisiaj pokażę Wam na odcineczku powtóreczkę na dziku, czyli na ruskim TDK 10 poziomu, który moim zdaniem jest całkiem dobrym pojazdem i myślę, że pokazanie takiej bitewki tym czołgiem może kogoś tutaj zainteresuje. Chciałem nagrać ten odcinek na żywo, lecz niestety na żywo żadna bitewka nie chciała mi dobra siąść, więc postanowiłem, że po prostu nagram powtóreczkę i Wam ją tutaj pokażę. Tutaj początek dość średni. Dałem co prawda dwie strzały w 50, ale też dużo zebrałem. Mam 800 HP na start i jeszcze dodatkowo chamsko nie trafiłem w tego Leoparda PTA. I jak jest cel w tej bitwie, to jest oczywiście farmienie tych przeciwników tutaj właśnie w tych kamperskich pozycjach na blisko, zbieranie jakiejś asysty. I jak możecie zauważyć, ładnie jak Panzer wyrwał, plus penę. Teraz jeszcze Hoj za 617. I jeszcze pokazuje się tutaj T95, ale ja jednak wybieram Conwaya, bo jest to łatwiejszy cel, miększy. I co się dzieje? Wychyla się AFS-1, który no trochę nawet na małpę się tak wychyla mocno i daje mi tutaj strzała za 400. Tutaj uwaga, skupiony do końca w dolną płytę T95 i niestety pocisk leci w ziemię. Drugi raz już w tej bitwie. To są właśnie kaprysy tego działa. Uwaga, wychyla się teraz T54. Widzę tylko kawałeczek tej górnej płyty i teraz gra jednak oddała. Właśnie to jest działo dzika. Raz daje, raz zabiera. I na szczęście teraz udało mi się trafić. Teraz chciałem strzelić w Conwaya, ale ten T95 mi go zasłaniał, więc postanowiłem, że po prostu strzelę w jego garnek. I ładnie to tym razem też weszło. 715. 4400 w ogóle na liczniku. Fajnie ten demet szybko wpadł. I teraz uwaga, patrzcie, będzie śmieszna sytuacja z tym T95. Albo jeszcze nie? Aha, jeszcze nie. Jeszcze za chwilkę strzelę. O, tutaj Arta próbuje mnie dobić, ale na szczęście nie trafiła. Tutaj się bałem mocno wychylać, bo myślałem, że te czołgi z góry mogą mnie zabić w bok. I rzeczywiście mogły mnie zabić, bo ten face strzelił do Udesa. Ale teraz wychyla się Leopard, który dostaje ładnie za 700. I on się na szczęście odbija. 5000 na liczniku. I teraz uwaga, tutaj 95. Pierwszy strzał garnek, skupiony prawie że do końca, pocisk leci <laughs> hen daleko od tego garnka.
Teraz druga próba. Skupiam też prawie, że do końca, albo nawet do końca i nie trafię w pancerz. Więc znowu, no niestety nie dopisało tutaj szczęście. Ale czy za trzecim razem się uda? No do trzech razy sztuka, więc udało się na szczęście. I mamy pierwszego fraga i dodatkowo 400 uszkodzeń. Teraz dość ryzykownie wychylam się na te czołgi tutaj ustawione bardziej w tyle. I po raz kolejny wychylam się po prostu na te czołgi. Nie chciałem dobijać Phase'a, bo widziałem, że ma tylko 15 HP, a ja mam dość dużo uszkodzeń na liczniku, więc postanowiłem strzelać w dzika. Na szczęście udało się ładnie trafić w jego górną płytę. Jak wiecie, dzik ma dość średni pancerz na dolnej, znaczy górnej płycie, jeżeli jest pod złym kątem ustawiona. No i tutaj niestety pod koniec dość głupi wyjazd. Niestety zginąłem, mogłem poczekać na spokojnie go dobić, ale połasiłem się na damage. Dobra, 6200 na liczniku, 1400 asysty, frag. Fajna bitewka. Myślę, że pokazała, że dzik raz trafia, raz nie trafia, po prostu to działo jest kapryśne, pancerz też jest kapryśny. Jeżeli przeciwnicy mają hity, to was raczej będą przebijać, a jeżeli mają apeki, to mogą mieć z tym dość duże problemy. No. To było na tyle. Szybciutka powtóreczka na dziku. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. Jeżeli tak, to łapka w górę mile widziana. No i co? Trzymajcie się. Dzięki.